Aby nie tracić czasu na czekanie, aż nam drożdże wyrosną, należy zrobić rozczyn. Tutaj mamy 30 gramów drożdży, tych takich kupowanych w kostce, do tego łyżeczkę cukru i łyżeczkę mąki. I to trzeba zalać ciepłą wodą i rozmieszać. Około pół szklanki wody. I teraz proszę, Marysiu, wymieszaj. Składniki na ciasto. 600 gramów mąki pszennej tortowej, drożdże, które nam tutaj właśnie rosną w rozczynie naszym, łyżeczka soli, 3 łyżki oliwy z oliwek i jedno jajko. Wiem, wiem, pewnie niektórzy z Was powiedzą, że jajka się do pizzy nie dodaje, ale to jest właśnie nasza pizza, prawda, Marysia?
Mhm.
Nasza własna pizza i my uważamy z Marysią, że z jajkiem pizza jest bardziej chrupiąca i lepiej się rumieni nam ciasto. Czyli nie jest takie blade, a jest zrumienione na brzeżkach, prawda? Także my robimy z jajkiem. Drożdże już, jak widać, urosły pięknie, więc Marysiu, możesz już wrzucać wszystko do tej dużej miski.
To jest już takie wymieszane. Wstępnie można przejść do wyrabiania ręką. Więc wyrabiamy, zagniatamy trochę jeszcze i zostawiamy na około 15 minut w misce, jak już będzie wyrobione, a w tym czasie zaczniemy przygotowywać z Marysią farsz do pizzy. Czyli będziemy kroić pieczarki, paprykę i przygotujemy wszystkie składniki. Zaraz pokażemy, co takiego dodamy. Oczywiście, jak wszyscy wiedzą, dodatki mogą być dowolne. My natomiast właśnie takich dodatków użyjemy i również jako taki dodatek mięsny będzie dzisiaj pierś z kurczaka. Ciasto już, jak widać, pięknie wyrobione. Można zostawić je przykryte ściereczką na stolnicy.
Wszystkich składników na naszym cieście. Marysia najpierw rozpoczyna jak zwykle. Moi drodzy, warto jest zacząć nagrzewać, zanim się zacznie nakładać składniki na pizzę, dlatego że musi być on mocno rozgrzany. Najlepiej nastawić go na maksymalne możliwości. U nas jest to 250 stopni, ponieważ pizza, moi drodzy, ma się piec w bardzo wysokiej temperaturze, ale jednocześnie krótko po prostu. 13 minut. U nas nasz piekarnik mniej więcej w tyle czasu zdąży dobrze upiec. Marysia, jak widać, <laughs> patrzy i obserwuje. No tak, tak, lubisz to robić, nie?
Lubię.
Więc tak, pilnuj, Marysiu, zgłaszaj w razie jakby szybciej się upiekła, nie? Pizza, jak widać, pięknie upieczona, aż nawet trochę za długo, wydaje mi się, z 2 minutki. Ale mimo wszystko u nas 13 minut się piekła. I teraz obsypuję, jak widać, pietruszką, co da piękny kolorek i również i zapach. Ja bardzo lubię pietruszkę. Zresztą moja rodzinka także. I zaraz kroimy i próbujemy.